Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Mamy dzisiaj... Kurwa, gdzie to jest? Tu. No niecałe minus osiem. W nocy było w granicach chyba piętnastu czy coś. Zobaczymy, jak pali Kubota przy minus piętnastu, a w dzień minus osiem. O, para, pa, pa, pa. Świece się grzeją. Świece się grzeją. O, o ty kurwa. Słaba bateria, ale ale żyje. Ale żyje. Teraz pójdziemy do garażu. Zobaczymy, jak będzie z nami rozmawiał Ferguson, zakupiony we wrześniu. No, traktor nie nowy, z dwa tysiące drugiego roku. Do tego starego nie podchodzimy, bo, bo on przy plus jednym bez samostartu nie chce rozmawiać. Pompa, wtryski prawdopodobnie, yy, głowica do roboty. Nie ma sensu, akumulatora zabraknie. No ale zobaczymy, jak zagada z nami, będzie chciał rozmawiać, kuźwa. O takie cudo, nie? Kupione we wrześniu od firmy z Kolonia Gozówka. Dobra, nie wiem, świecę czy tu grzeje, czy nie. No podgrzejemy, spróbujemy. No, także grzejemy świecę. Nie wiem, czy grzać, czy nie grzać, kuźwa. Ale chuj, grzejemy.
Wystraszyłem się ostatnio, bo odpaliłem, nie miałem do czynienia z seriami wyższymi Fergusona. I okazało się, że, znaczy okazało się, po odpaleniu mryga A i D. No i dawaj pisać komentarze, pytać znajomych. Okazuje się, że jest chyba jakiś czujnik czy coś takiego oleju, który po prostu pokazuje, że olej jest za zimny i dlatego mrygają półbiegi. No ale ja <clears throat> pracując całe życie na tym starym Fergusonie, no tam nic nie mrygało. No dobra. O! Zobaczcie. Mryga, ale tak odpala, skurczybyk. Tak odpala. Kurczę, czyli serce zdrowe.